Słuchajcie, z takich opowieści typu mchu i paproci, yy, chłopaki, odkąd ja tutaj pracuję, mówili mi, że istnieje taki pewien samochód, który oni mają, ale nie chcą go pokazywać światu, a przede wszystkim mi. No ale widocznie nadeszła ta chwila, yy, kiedy w końcu zobaczę, co to jest i cały świat się o tym dowie.
No.
Także będziemy tam szli. Musimy zaraz poprowadzić, bo ja nie wiem, gdzie to iść.
Ale, ale po pierwsze, ty naprawdę jeszcze go, ty go nigdy nie widziałeś.
No nie widziałem go jeszcze.
A my go mamy już z pięć lat.
Za każdym razem tam wchodziłem, to dostawałem strzała na pysk.
Kurde, nie wiem, czy nie więcej.
No pięć, no pięć.
No pięć na pewno.
Może światło zaświecimy.
Robimy cyk. Zrobimy jeszcze tutaj cyk.
Ty, patrz. Wiesz co to jest?
Robimy jeszcze cyk.
I to jest to? Chyba jaki brzydki.
Złapiesz tam się?
Tak jest.
Adam, twoje części zmieniają miejsce.
Jezus Maria, że ja... Powiem wam, że nigdy w życiu się tu tyle fizycznie nie napracowałem.
Jeszcze ręcznie musiał to robić, to byłoby zgresa, tak. pięć jeden, pięć jeden.
Ale minus jeden.
Jedyne co jest dziwne właśnie, kurde, co porąbane jest, nie ma, kurde. To jest odmiarka od silnika, ale od, kurde, skrzyni biegów nie ma.
Skrzyni biegów nie ma.
Jest tylko korecek i se można sprawdzać.
Miarki. Nawet na czuja.
Teraz próbujemy go na razie cyknąć mu bagażnik. Proszę Kuba, znajdź tam może przyci- znajdziesz przycisk.
Tylko ja to klikam i...
No bo nie ma prądu. Musisz wejść tak jak Witek chyba.
Jak nie ma prądu?
No nie, no klikam na guzik i...
No ale prąd jest.
Ty, a nie, bo Tomek, tam był ten sznurek kiedyś. Sznurek wisiał, tak, w lampie.
A, jest.
No, patrz.
No, szczury dobrze, że jeszcze nie biegły. No to już powinniśmy sięgnąć. Czekaj, tu mamy plus, którą mamy plusową. Musimy jednak se zaświecić, proszę Państwa.
O.
Para, pa, pa. Nie, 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 nie. To jest na cienkiej klemie. Byśmy zrobili dziabonga, misiu. Widzisz? I popatrz, i też źle patrzysz, panie kolego. No. Ten kabel zasilający jest czerwony.
Ja tam nie wiem. Nie znam się, kurwa.
O, i pasuje, dobra.
Kręcimy dzisiaj dla was kolejne materiały na YouTube, ale na co dzień zajmujemy się importem samochodów z U S A i Kanady. Także jeżeli chcecie spełnić swoje motoryzacyjne marzenie, zapraszamy do kontaktu. Żyje!
Pięknie!
Teraz hydraulika, no.
Popatrz, po takim czasie, ale już przestało.
Jeszcze, jeszcze troszeczkę.
Pięknie. Ładnie chodzi.
Nie jest źle.
Ale szyba i tak jest chyba pęknięta tam.
Tak. Tam jest nowa szyba.
Bo nowa jest tutaj, tak. Tu sobie czeka. Lepiej?
No.
Bardziej do prawej.
Ej, bo to
Bardzo ładnie. I ma... Masz swój gwint.
Gwint nie.
<laughs> Ale to jechać nie chcę, bo gaz, a on z gaz.
Dobra, jedź!
No, masz gwint.
Super.
Możesz prawo. Ale tu...
Podoba się mnie to. Ale to jest fajne.
Chciałeś niskie?
No.
Cały czas sapałeś o niskim? Może być takie coś?
Idę zobaczyć jak...
Ty, to tak samo jak było w twojej B M C, jak wjechałeś z Mini, nie?
Tak.
I został próg.
Tak.
I tak samo było, k***a, identycznie.
Tak.
Wyszedł z samochodu, mówi, muszę zobaczyć jak z***ał, nie? Wychodzi, patrzy, chyba prógu nie ma.
<laughs> Kostka mi odpadła dla Marka.
Ale trzeba zaznaczyć, te wszystkie naklejki są cały czas oryginalne.
Ale hrabstwo dupy.
Ty, ale...
No dupa, no, no tak, no się odbiła. A możesz swoją zawsze jeszcze odbić obok.
Mogę stempelka zrobić?
No rób sobie stempelkę, jak masz ochotę.
Dobra. Czekajcie na czarny, żeby było widać.
No nie muszę. <laughs> Nie, no.
Tu na błotniku.
Dobra, nie, nie, ale ja na to, nie,
Tu na błotniku, o.
Na błotniku, o.
nie. To jest już ponad moje siły, nie.
I masz element do malowania, zagniotłeś, patrz.
Patrz, jakie serduszko mu weszło.
Nie no, jest super.
A to gwintu tu nie zobaczysz chyba.
Nie, co?
Ale może być regulacja. Nie, nie ma regulacji.
Regulacja jest chyba na tym, wiesz?
Nie no, super jest. Ale jeszcze jest dwa centymetry regulacji w dół.
<laughs> No ale jak ty będziesz chciał tym jeździć? No to jak dwa centy, no to ci powiem, to on będzie całkiem leżał.
O to chodzi. Dodge Charger z dwa tysiące piętnastego roku w wersji policyjnej z silnikiem pięć i siedem litra mocy trzystu siedemdziesięciu koni na skrzyni pięciobiegowej, gliniarskiej wytrzymałej. No i generalnie wersja policyjna charakteryzuje się tym, że ma absolutny brak wyposażenia. Totalnie, tam nic nie ma, jest tylko radio i de facto tyle. No i klimatyzacja. No i no, totalny biedak, bo to chodziło o to, żeby samochód był jak najbardziej wytrzymały, żeby jak najmniej rzeczy mogło się zepsuć i żeby był jak najbardziej długowieczny. No i do dzisiaj są, do dzisiaj są używane, nie?
No są, ale tutaj jest fajnie, co w, policja, w policyjnych że, yy, samochodach jest, że oni co dwa tysiące mil mają pełny serwis robiony.
Tak.
I, I tutaj, to co pamiętam, właśnie tarcze, takie klocki, wszystko, wszystko jest noje, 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 nie? Zresztą opony też.
Mm.
Oryginał, noje. Nie, ładne auto.
Ja tak jak mówiłem, samochód pierwszy raz dzisiaj w życiu widzę. No i widzę w nim gigantyczny potencjał. Tylko to ma gwint. Zawsze można zrobić z tego, zawsze można zrobić z tego jakiś air-ride.
Tyle się o nim mówiło i dopiero się go odkopało, nie?
Założyć tą Ferrari dwadzieścia dwa i kurde, powiem wam szczerze, że czegoś takiego w Europie to ja jeszcze nie widziałem. A w ogóle co w Stanach, to to też rzadko kiedy. Zajrzymy sobie do środeczka, zobaczyć jak to wygląda. Mimo tego, że jest w środku p***lnik totalny. To nie są fotele, tylko krzesła. Tak naprawdę. Wajcha od pięciobiegowej skrzyni.
Małe radio, klimatyzacja. Tutaj jeszcze był policyjny tunel i niektórzy ludzie, jak kupują sobie policyjną wersję, przerabiają na cywila, no to wsadzają tunel sprzed, sprzed czternastego, sprzed piętnastego roku i zostaje wtedy taka dziura po tym lewarku. Mm, no ale wtedy to się, można powiedzieć, mniej więcej upodabnia do tego, jak wyglądał samochód cywilnie. A z tyłu będzie ławeczka?
Nie? A czekaj, a tym, tyrym, tym, tym?
Musiałbym...
O! A, <laughs> działa! Teraz tak właśnie patrzę. Dwie końcóweczki słusne, tylko że jedna coś wychodzi, druga nie.
Mhm.
O, aha. No to... A, Kubuś wyjeżdżając przesunął tłumik, no dlatego się rusza. Błotniki są oryginalne, maska chyba jest oryginalna, tylko zderzak ma lakierowany. Dach był przez, lakierowany przez to, że miał koguta i miał dziurę na środku. Przez koguta nic by w ogóle nie było robione. To żeśmy zostawili, o właśnie takie, tego typu dziurki były, nie?
Antenka.
Tego, tego typu, nie, nie, bo mówię, dlaczego dach był lakierowany, nie? Bo on był bardzo mało uszkodzony.
No. No, no, bo tylko przodem był uszkodzony.
On tylko, zde, tylko zderzak, maska chyba oryginał, to co pamiętam.
Tak, tak, tak.
Błotniki są na sto procent oryginalne.
Tak, tu były dziury z tego, tu były dziury po kogutach.
No, a tu?
Kiedyś na którymś odcinku ktoś powiedział, że my nie kupujemy samochodu z wystrzelonymi poduszkami.
Ale to, ej, chwila, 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 chwila. Jak od momentu, kiedy zaczęliśmy kręcić filmy, tak jest. A to, że to jest kupione lat temu pięć czy sześć, albo nawet szczerze to gdzieś koło tego, no to proszę cię.
To tak jest.
No to są jeszcze, kiedyś się gruzy kupowało różne, no.
Ale, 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 ale do niego jest oryginalna deska.
Tak, nie renegado, tak jest.
Orgi nieregenerowana.
Poduszki też są oryginalne.
Poduszki są, kurwa, oryginalne.
No co, podsumowanie. Chyba potencjał ma, potencjał chyba ma.
Zero to zero.
Wygląda dobrze. Mam pana... Pa...
Bardzo chciałbym go postawić na Ultrace w przyszłym roku.
No.
Dobra, może wy napiszcie w komentarzu, co byście chcieli, żebyśmy zrobili z tym samochodem.
Ale budżetowo, nie kurwa.
Ale budżetowo, znaczy budżetowo. Bartek mówi budżetowo, no ale budżet zawsze się znajdzie. Yy, dawajcie znać.
Kuba, Kuba buli, tak.
Kuba, Kuba buli, Kuba buli. Z sprzeda, Z sprzeda, może zainwestować kurwa w jakieś air-ride, jakieś szmery, bajery z Ameryki.
O, o widzisz.
Możemy go zrobić na grubo. Z,
Dawajcie znać, co byście chcieli, żebyśmy zrobili z tym samochodem.
Z, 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 tak.
Tak, Kuba zarobi, powiedział, że kurde zainwestuje. Tak, tak, jak B M K sprzeda. No, no, no.
Z sprzeda. Tak.